Postać rzeczy i tak mnie nie dorwiecie, zrozum, ja i tak właśnie wygram.
Widzę takiego debila, który i tak ze mną właśnie śmiertelnika nie wygra.
I tak ja zawsze wygrywa właśnie i nie macie właśnie wpływu na to.
I tak ze mną nie wygra zawsze, ja jesteśmy impostorami, zrozum ty.
Chwalą się dwa durnie, które i tak przegrały. Chwalą się dwa durnie, które ze mną właśnie przegrały. I tak ja wygram, am i tak nie poddam się.
Nie wygrasz ze mną, chociaż nie wiem co, z nami nie wygrasz, chociaż ja wiem właśnie co.
I tak się nie poddam, zrozumcie to mnie, nawet możecie mnie grozić i nawet to mnie.
Jesteśmy do niepokonania i zrozum właśnie i teraz właśnie ty.
Nie poddam się, chociaż nie wiem co, zrozumcie mnie, właśnie i teraz tak no.
Jesteśmy nie do pokonania właśnie ja, a ja Blaki Biały jesteśmy nie do pokonania i ty.
Ja się nie poddam, chociaż nie wiem co, możecie mnie straszyć obydwojga właśnie co. Nie ma tak, nie ma właśnie, właśnie ty, wy właśnie mnie nie dogonicie, właśnie to, robicie.
Właśnie ty. Kończę swoje życie i tyle. Nie ma.
I tak mnie nie dogonicie.
Nie ma takich zarzutów.
Anioła widzę zabitego, który właśnie zabił żółtego.
I tak właśnie teraz ginie właśnie twoja łaska, właśnie teraz właśnie ginie właśnie już.
Jesteście zabójcami, to właśnie fart i ja i tak się nie poddam.
Ty.
Zrozumcie mnie, to był biały oszust właśnie i żółtego zabił właśnie, zrozumcie mnie to. Nie chcę właśnie teraz rapuję, właśnie ból i ja będę zawsze mierzył się, chociaż nie wiem co właśnie. I tak ze mną nie wygrata, a chociaż nie wiem właśnie co.
I tak ze mną nie wygrasz wcale, i tak właśnie przegrasz z nami już.
I tak ze mną nie wygrata, chociaż nie wiem co, ja i tak się nie poddam, nie wiem co.
Nie ma takich szans, żeby z nami wy- wygrał, nie ma takich szans, żeby z nami wytrwał.
I tak się nie podam, chociaż nie wiem co. I tak ja będę rapował, chociaż nie wiem co.
Jesteśmy impostorami, który zawsze wygry- przegrywał, zawsze wygrywamy.
I tak się nie podam, chociaż nie wiem co. A ty jesteście zwykłymi głupkami właśnie ty wy właśnie jesteście głupkami. Ja i tak nie poddam się, nie poddam się i tak łatwo, chociaż nie wiem właśnie co. Nie poddam się właśnie łatwo, chociaż nie wiem właśnie co.
Nie ma takich opcji, żeby z nami wygrał zawsze ty.
Nie poddam się łatwo właśnie, nie właśnie, właśnie wy nie Poddam!
Nie ma takich opcji właśnie teraz, właśnie, właśnie ty. Nie Wygrasz!
Nie poddam się, chociaż nie wiem co i nawet rapuję ta.
Nie tak!
Chociaż nie wiem co, jesteście zabójcami, chociaż wiem właśnie co.
Zginiesz właśnie teraz, twoja właśnie, twoja łaska będzie właśnie zginąła!
Nie ma wiary, wy nie macie wiary, chociaż nie wiem co zabójcami jesteście gorszymi niż my.
Zrozum, ty człowieku zginiesz i zrozum właśnie ty! Ty e, właśnie zginiesz!
Nie macie rozumu wcale, rozumcie właśnie mnie.
Nie ma takiej łaski, żeby ty wygrał właśnie, my właśnie ciebie dorwiemy właśnie ty, właśnie nie ma takiej łaski właśnie do ciebie i ty właśnie teraz zginiesz właśnie ty.
I tak z- nie wygracie ze mną, chociaż nie co, ja i tak dużo rapowałem każdym.
Nie ma takiej łaski właśnie i tak wygrasz, się przegrasz właśnie ty, nie ma takiej łaski, żeby ty właśnie wygrał właśnie teraz właśnie ty, nie ma takiej łaski, żeby ty właśnie wygrał, my właśnie teraz y, zarapujemy to ja właśnie teraz nie ma takiej łaski właśnie, teraz my jesteśmy razem właśnie po tobie.
I tak ze mną nie wygra ta, chociaż nie wiem co, i tak właśnie przegra ta właśnie kto. Nie ma szans, żeby ze mną wygrali właśnie i teraz właśnie nie wygra ze mną.
Nie ma takiej łaski ty, ja jestem Black Impostor właśnie, nie ma takiej łaski cóż i zrozum cię zabiję.
Jesteś pojebańcem, zrozum i tak ze mną nie wygrasz łatwo, chociaż jesteś straszny właśnie, wypierdalaj właśnie już.
Uff. Kończy się twój żywot właśnie, nie ma takich odwatuj zrozum i teraz właśnie przegrasz właśnie ze mną, kończysz, skończysz ze mną śmierci właśnie i teraz nie ma takich życia zrozum.
Nie ma szans, żeby ze mną wygrać, chociaż nie wiem właśnie co. Dziwny jesteś właśnie teraz, właśnie teraz widzę właśnie.
Ty człowieku, jeśli przegrasz ze mną, to twój żywot będzie.
Czy boyfriend wygra walkę z impostorem, czy nie da się zjeść, nie da się mu zabić, to dostaniecie po prostu odpowiedź w drugiej części filmu, czyli po prostu w drugim parcie filmu w walce Deferat.